Witajcie. Oto kolejna część Divine Divinity. Barabarasz jest schowany za drzewami. Postanowił sobie chwilę odpocząć, ale ruszamy już dalej. Cieszę się, bo patrzę sobie tutaj na mój pasek doświadczenia i widzę, że niebawem, pewnie już w tym odcinku nawet, kto wie, dostaniemy kolejne doświadczenie. Bardzo dobrze, bo to ważna rzecz. Okej, najpierw sobie zapełnimy mapę w takim razie z tej strony. Ja nie wiem, czy będziemy sobie tak w nieskończoność mogli schodzić. Chyba nie za bardzo, bo ten potoczek nam się... Potoczek i droga, one nam się coraz bardziej zwężają. Pchają nas do końca mapki. O, ty dziady, chodź tu! Ja pierdziu ork, ale on jest wytrzymały, ale on jest silny. Padła sztuka, 2600, kolejny. O! No, padnę, dawaj go, dawaj go! I padła następna, pomniejsza trucizna. Nie wiem, patrzcie, jaką sobie zrobili barykadę z ostrych gałązek, palów generalnie. Dobra, orki mamy załatwione. Idziemy dalej. Znowu te zeschłe drzewa, biedne. Tutaj jest coś, tutaj nie ma nic. Zaraz będę miał poziom, zaraz będę miał poziom. Brawo, Barabaraszu. Stajesz się coraz bardziej potężny. Tylko nie ma... W ogóle, który ty będziesz miał poziom? 9 masz teraz, 10 będziesz miał, no no. No no, nieźle. Okej, teraz idziemy sobie tutaj. Jest tu coś? Okej. Ork wojownik, chodź tu. Ale machnięcia. O, siadło, siadło. Pięknie. Dwa ciosy, no nie tak za pięknie znowu. Machają się okrutnie. Kolejny. Ork kusznik, chodź tu. Ach, pięknie. Cios i padł. Aha, kolejny. Jest. Bomba. Kurczę, mogłem jej nie brać się, tylko... No! Padnij, dziadu. Kolejny i kolejny. Jest kolejny poziom. No i tak, i kurczę, znowu będzie problem i dylemat, bo nie będzie wiadomo... Ładuj go! Czemu ja się tak macham straszliwie? Patrzcie, nie mogę go... Jest, trafiłem go w końcu. I kolejny. I kolejny. Dobra, padły sztuki. Zrobione skórzane zdobione skórzane rękawice, przedmiot używany. Nie bierzemy, jak nie magiczny. Zaczynam trochę grymasić tymi przedmiotami, no ale nic dziwnego. Zaczynam ich mieć przepełnienie. No to wszystko właśnie dzięki tej dokładnej eksploracji. Będziemy mieć przedmioty, a co za tym idzie, jak będziemy mieć przedmioty, to jest większa szansa, że po pierwsze znajdziemy jakiś fajny przedmiot, który będziemy sobie mogli na siebie włożyć, a po drugie, wiadomo, będziemy je mogli sprzedawać, nigdy nam nie będzie brakować kasiory. Dobra, kolejny ork.
Wielki tym razem. On jest, kurczę, dobry. No traf go! Jest, jest. Jest. Padła sztuka. Ciemne skórzane rękawice. Magiczne. Bierzemy. Nie będę sobie rozwijał teraz poziomów. Wiecie co, zrobię to jak poza odcinkiem, bo... Albo zresztą zrobię to. Kurczę, bo cały czas mam dylematy i teraz co? Do zręczności by pasowało dojść. 2, 2 do siły i 1 do budowy. Tak to zrobimy. Teraz. I umiejętności. No i z tym mam tutaj znowuż, kurczę, największy problem, bo tych na razie nie mogę rozwijać z niewiadomych, z nieznanych mi powodów. Aha, tutaj to wiadomo, bo jest potrzebny poziom wysoki. Natomiast tutaj, szczerze powiedziawszy, nie wiem, dlaczego nie mogę tego rozwijać. Nikt mi tego nie jest w stanie wytłumaczyć. O, topór mogę na drugi poziom. No i fantastycznie. Co on mi daje? Czas potrzebny na zadanie następnego ciosu zmniejsza się o 5. Fantastycznie. Obrażenia od ciosów toporem zwiększone od 5 do 20. No to teraz to hej! No, to był bardzo ważny awans. Znacznie nam podniesie doświadczenia, ponieważ ja topora używam. Zrobimy sobie zapis szybki. O, no i możemy ruszać dalej. Kurczę, powoli, powoli bierzemy, żeby się zmierzyć tym bębniarzem całym, który nam tak skopał dupsko na początku. Okej, idziemy. Barabaraszu. Dawać następnych przeciwników. Zobaczymy, jak mój toporek. Uuu, patrzcie. Grób. Kamień nagrobny. Co tu jest napisane?
Here lies Ludgar the Cautious.
Tutaj leży Ludgar Ostrożny.
He escaped orc raiders only to run into the claws of a troll.
Uciekając przed orkami, wpadł w łapy trola. Mogę tam zerknąć? Nie ma nic. Nie leży tu. Kłamstwo. Co to za tarcza? Pancerz 60, 30% szansa zaobserwowania obrażeń. Jaką ja mam? Czy tak pozwolę sobie zerknąć? Gdzie moja tarcza? Tu będzie tarcza. Nie, gdzie jest moja tarcza? Jak się patrzy na tarczę? 80 pancerz. No, ja mam lepszy zdecydowanie. To ci to zostawię. Chodź tu, dziadu, muszę o, wypróbować mój toporek, który jak widać daje radę. O, od ciosu. O, pięknie. Dobra. Chodź tu. Pięknie. O, biedaki. Chodź tu. Daj. Kurczę, oni mnie tu sipią trochę. Trzeba się będzie pilnować. Dawać go!
O, co działacie z Barabaraszem wielkim? Opór nie ma najmniejszego sensu. O, srebrny klucz. Coś czuję, że ten klucz nam się przyda. Zniszczony kij, to jego sobie olejemy. Ale ten tutaj pomniejszy czar i srebrny klucz na pewno sobie weźmiemy. Coś mi się tu podświetla. Umiejętności. Aha, bo mam 2 punkty. Co ciekawe dostałem. Nie wiem za co, ale przyjemnie. Piorunujący atak. Mogę go podnieść? Nie mogę. Jest mi potrzebny 11 poziom. Tego też nie mogę na razie podnieść. Tego też. Aha, to mi się po prostu nie mieści, dlatego. Naprawa. No kurczę, naprawę by pasowało podnieść. Co nam to da? Naprawa przywraca 70% oryginalnego stanu przedmiotu. Okej, naprawimy, zrobimy sobie to. Naprawianie przedmiotów jednak ważna rzecz, bo one się stosunkowo szybko psują tutaj. Okej, skoro sobie zrobiliśmy przydział punktów, to warto sobie zrobić jakiegoś save'a szybkiego. I ruszamy dalej. Do ataku. Okej, mamy tu jakiegoś orka. O, chodź, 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 kolego. No i od ciosu. Tak to się robi z dziadami. Ciekawe, czy trafię na tego bębniarza. No pewnie, że trafię. Okej. A to on chyba jest tu. Nie? To zwykły. Aj, 68. Troszkę za mało obrażeń. Łuczek soczku. Idziemy dalej. On gdzieś tu jest. Pasowałoby się z nim w końcu zmierzyć. Teraz już nie ma eskorty. Patrzcie, jak na mapie jest ten szlaczek tam z tym złotem zaznaczony fajnie. Ciekawe, czy go tam dalej pilnuje, tego złota. O, złoto schowane. Patrzcie, patrzcie. Pod drzewkami. O, jest tutaj. A, sejwik, koniecznie. Czas się zmierzyć z dziadem. Chodź tu, koleżko. Tym razem dysponuję troszkę większymi obrażeniami. Patrzcie, patrzcie, zablokował się, zablokował się, dawaj go, dawaj go! Ale ja nie mam z nim szans, ponieważ on się cały czas leczy. <laughs> To jest bez sensu, to jest walka bez końca. Nie da się z tym przeciwnikiem wygrać. Chyba, że ma jakieś, nie wiem, ograniczone zasoby many potrzebnej do rzucania tego uzdrawiania, ale szczerze w to wątpię.
No bez sensu. Kompletnie bez sensu. Nie jestem go w stanie w ten sposób pokonać, a tylko sobie... Chodź tu. On nie chce mnie atakować. No tak mnie nie atakujesz, no to ja cię też nie będę atakował. Jeszcze to wrócę. Nie ma tu czegoś schowanego? Nie ma. No to idziemy stąd. O, jest walka. Nie, no nie, nie było z nim szans. Słuchajcie. Wypiłem 10 eliksirków, jeszcze mi nie starczyło, bo straszliwie się machałem. Ale wiecie co? Mamy tutaj wczytaj grę. Spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Dlatego, że jakaś tam nikła szansa jest, żeby go pokonać. No, natomiast trzeba mieć sporo szczęścia, żeby tego dokonać. Zrobimy to tak. Otworzymy sobie pasek. Chodź tu. Będziemy sobie pić te eliksirki. Jest! Pokonaliśmy dziada. No, siadły mi fantastyczne hity. Kosa bojowa. Kosa bojowa, <laughs> której nie wezmę, bo spadła za daleko. No nachylże się, Barabaraszu, do tego. Klęknij na kolankach i wychyl rączkę do tego potoczka. Woda nie gryzie. Zapewniam cię. <laughs> No nie wezmę tego. Barabaraszu, nie rób mi tego. No trudno. <laughs> Pozbieramy chociaż złoto w takim razie. Dobra, ale przynajmniej zabiliśmy dziada. Nie wiem, ile zużyliśmy eliksirków. 4. No, fantastycznie. Fantastycznie, czyli większość nam została. No, wybaczcie, dzwoni mi telefon na chwilkę. Okej, jestem z powrotem. Znowu miałem telefon, raczej pilny. A tak generalnie, dobra, napijemy się jeszcze dwóch eliksirków, żeby się uzdrowić. I pora powoli, żeby kończyć kolejną część. Zagrajmy w Divine Divinity. Ja was zapraszam na kolejną część. Zerkniemy sobie jeszcze tylko na mapkę, jak nam tutaj idzie to odsłanianie. No, idzie nam fantastycznie. Idzie nam fantastycznie. Trzymajcie się, cześć. Do następnego razu.